Był sobie ludzik, który stwierdził, a co, co tam, zrobię sobie coś tam i, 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 i będę żył. No w sumie to, to, to i chodził sobie, chodził sobie po swoim świecie, chodził sobie po swoim świecie, no i nie wiedział, co zrobić. Hmm, co by tu zrobić? No, no nie wiem, no. Sadzonka już posadzona, jakieś tam rzeczy. Mam pomysł, mam pomysł, ale w sumie mam pomysł, mam pomysł. Zrobię serię. Zrobię serię z takiego życia właśnie. Zrobię może serię. Dobra, no to ustawmy tu kamerę. Może kamera? Kamera będzie tu stała. Dobra. Ustawmy sobie kamerę. Nie dostanę. Ach. Ach. Nie dostanę tam. Ach. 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 No i spadłem. No właśnie. No nie, sorry, please. Uwolnijcie respawn. No dobrze, no to teraz nic nie mam. No to serię zawaliłem. No to, no to, to, to gdzie kamera? Ach. Dobra, kamerę zrobimy z piasku. Może jakoś się uda. Hmm. Może dwa piaski wystarczą? Myślę, że tak. Dobra, dobra. Co tam będę się kiełbasił lub solił. Dobra. No to i działa, jest, działa, jest, jest, czekaj, czekaj, muszę zamontować. Jest, jest. Dobra. Ja siemanko. A jeszcze trzeba stworzyć nazwę kanału. To może Pika w Tubce Gaming. Dobra, no to yo siemano, to ja Pika w Tubce Gaming. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek z Skylanda. Tak. No i zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Tak, jest, U P A. Dobra, ja dzisiaj pokażę wam, jak zrobić, um, jak zrobić po prostu respawnie po prostu tego, yy, no, drewna. Dobra, dzisiaj pokażę. O, już się robi noc, także myślę, że już odpalamy tą kamerkę. Zostawcie łapkę w górę serdecznie i subskrybujcie. Dobra. Ech. Ja cię kręcę, ja cię kręcę, ja cię kręcę. Nie, boję się, boję się, boję się, co ja mam robić? Eee, co ja mam robić? Musimy chyba, musimy chyba zrobić to.
Dobra. Main menu. Play. Mm. Delete. Ok. Um. Teraz już serio, widzowie. Siemanko, to ja Pika w Tubice Gaming. Zostawcie łapę w górę i subskrybujcie. No i taka nowa seria. Skylanda ze Skylanda. Dobra. Czekajcie. S R I A seria. Tak ten świat na, nazywamy Survival i Create. Myślę, że widzowie e, już się e, zróbmy cięcie, jak się już e, skredytuje. Okej, słuchajcie, w sumie epicka ta gierka, nie? Już e, w sumie epicka. Tu się tak robi, tu się tak robi. Dobra, no w sumie hmm, spoczko. Czekajcie. Pierw drewna trzeba trochę narąbać, bo w sumie tego drewienka potrzebujemy. Myślę, że dzisiaj no, nie zrobimy farmy i tych takich fajnych rzeczy, yy, bo yy, też chcę, yy, wiecie, tą serię tak dostawić na, wiecie, na parę też czasu, bo ja już grałem w tą gierę. Dobra. Ogólnie na opinię to są fajna ta giera. Możecie sobie pobrać Skyland. Zapraszam. No w sumie dzisiaj no to na, na tyle by było, bo, bo ta wstaweczka, to, to był taki ogólnie filmik, wiecie, że serię zakładamy, nie nową. I taka wstawka była, także no myślę, że, że tylko tyle w dzisiejszym odcinku y, zrobiliśmy. Także no myślę, myślę, że widzowie nie obrazicie się za mnie, że tak jakby zrobiłem to nie fajnie, no ale to była taka seriowa po prostu odcineczek. Także no myślę, że trzymajcie się, pa, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!